Cześć, tutaj Koniu i chcę Wam teraz co nieco opowiedzieć o magii w drugiej edycji Pathfindera. Z tym tak naprawdę jak ona działa i jakie są główne różnice między nią a pierwszą edycją. Tych różnic wbrew pozorom nie ma wcale tak dużo, ale zacznijmy od początku. Są cztery rodzaje magii w drugiej edycji, które tak naprawdę warunkują to, skąd nasza postać w ogóle jest w stanie rzucać czary. Czyli mamy po pierwsze magię tajemną, arcane, która wynika z nauki, wiedzy, z też czasem wrodzonych zdolności. No i tutaj główną klasą, która używa tego rodzaju magii, jest czarodziej, wizard. Mamy okultyzm, okult, który bardziej polega na wpływaniu na inne osoby i tutaj główną klasą, która z tego korzysta, jest bard. Mamy magię kapłańską, którą raczej nie zaskoczy nikogo, jeżeli powiem, że kapłani używają magii kapłańskiej. No i mamy jeszcze magię pierwotną, primal. I tej magii używają głównie druidzi. Mamy jeszcze czarowników, sorcererów, którzy tak naprawdę zależnie od tego, jaki wybiorą swój archetyp, mogą używać dowolnej z tych magii. Jeżeli chodzi o same podstawy podstaw, to tak samo jak w pierwszej edycji musimy przygotowywać zaklęcia każdego dnia rano. Wybieramy te zaklęcia, które chcemy pamiętać, możemy ich pamiętać określoną ilość, no i później w czasie dnia możemy je rzucać dowolnie, zależnie od potrzeby. Przy czym tak samo jak w pierwszej edycji, tutaj też musimy pamiętać o tym, że jeżeli na przykład chcemy rzucić kulę ognia danego dnia 3 razy, to musimy przygotować ją 3 razy. A z wyjątkiem klas, które czarują spontanicznie, jak na przykład właśnie wspomniany wcześniej Sorcerer, który zna dużo mniej zaklęć, ale z drugiej strony jest w stanie na bieżąco dobierać, jakie zaklęcie chce rzucić w ramach jakiego slotu na zaklęcie. Niestety zwykli czarodzieje mają jeszcze dodatkowy minus związany z tym przygotowywaniem, ale o tym za chwilę. Jeżeli chodzi o same zaklęcia, to poza zaklęciami poziomowanymi, czyli pierwszego, drugiego, trzeciego i tak dalej poziomu, mamy jeszcze sztuczki, cantripy, których każdy jest w stanie rzucać tyle razy, ile chce. I to, co jest ważne, to to, że cantripy stają się potężniejsze z czasem, tak jak nasze postacie awansują w dalszych poziomach i dzieje się to automatycznie. Nie musimy na to wydawać żadnych talentów, nie musimy na to wydawać żadnych punktów, nie musimy wydawać swoich czarów, które mamy przygotowane, żeby wzmocnić daną sztuczkę. Ona po prostu staje się silniejsza Zawsze rzucamy sztuczkę z takiego poziomu, z jakiego jest najsilniejsze zaklęcie, które możemy rzucić. Czyli jeżeli nasz kapłan ma dostęp do zaklęć czwartego poziomu, to każda sztuczka, jaką rzuca, jest rzucana de facto z czwartego poziomu. To dokładnie jak one stają się silniejsze, jest rozpisane indywidualnie w każdej sztuczce. Jeżeli chodzi o magię wrodzoną, bo jest coś takiego oczywiście, za magię wrodzoną, czyli za zaklęcia, które tak naprawdę nie wynikają z klasy, ale bardziej z naszego dziedzictwa lub z innych cech, zawsze po pierwsze odpowiada charyzma jako atrybut, co może być ważne, bo w przypadku klas to odpowiadają współczynnik główny dla danej klasy. A po drugie, na przykład sztuczki wrodzone zawsze mają poziom połowy naszego poziomu zaokrąglonego w górę. Czyli jeżeli jestem elfem, który wziął talent, że ma jedną sztuczkę, która jest wrodzona i jestem elfem piątego poziomu, to rzucam ją tak, jakby była zaklęciem trzeciego poziomu. Ale może co nieco o samym rzucaniu zaklęć, bo to się zmieniło. Każde zaklęcie może mieć do trzech komponentów. Werbalny, somatyczny i materialny. I czas trwania, przepraszam, czas rzucania tego zaklęcia zależy właśnie od tych komponentów. Czyli jeżeli zaklęcie ma tylko komponent werbalny, rzucamy go jedną akcję. Przypominam, że w Pathfinderze w każdej turze mamy trzy akcje. Jeżeli zaklęcie ma wszystkie trzy komponenty, to rzucenie go zajmuje nam trzy akcje, bo jedną wydajemy na werbalny, jedną wydajemy na materialny i jedną wydajemy na somatyczny komponent. Co troszeczkę może utrudniać niektóre rzeczy. No ale tutaj już nasza w tym głowa, żeby jakoś to optymalizować. Ale skoro mówiłem w sumie o wzmocnionych sztuczkach, to jeszcze nie powiedziałem o wzmocnionych zaklęciach, prawda? Bo to jest możliwe. A każda klasa, która przygotowuje zaklęcia, może stwierdzić, że w sumie to wolę przygotować to zaklęcie nie z pierwszego poziomu, tylko z piątego poziomu, żeby było ciut mocniejsze i każdy może to zrobić. A każdy czarodziej czy kapłan może stwierdzić, że zamiast przygotowywać dane zaklęcie na poziomie, na którym jest odpowiednie, to jakby przygotowuje, nie wiem, dowolną ilość poziomów wyżej. Różne zaklęcia jakby też mają różne efekty zależnie od wzmocnienia, co jest opisane w opisie każdego czaru indywidualnie. I dlatego jakby tutaj problemem jest to, że musimy z góry przewidzieć, że chcemy mieć to zaklęcie wzmocnione. Czyli na początku dnia czarodziej wstaje rano, myje zęby, siada z książką i mówi: dobra, chcę dzisiaj rzucać kulę ognia z siódmego poziomu, dwa razy ją przygotuję na szóstym, trzy razy ją przygotuję na piątym. Właściwie przygotuję same kule ognia, łącznie z najniższymi poziomami, będę rzucał od najsilniejszych. Ale musi ten wybór podjąć na samym początku dnia, nie może sobie później tego zmieniać. Trochę inaczej sprawa ma się, jak się możecie domyślić, z postaciami, które czarują spontanicznie.
I tutaj niestety dla nich ma się trochę gorzej, bo postaci, które czarują spontanicznie, nie jest tak, że na przykład nie rzucili jeszcze zaklęcia piątego poziomu, więc stwierdzają, w sumie ta sytuacja pasuje do tego, żebym rzucił błyskawicę nie na trzecim, tylko na piątym poziomie. Nie, nie, nie. Oni muszą poświęcić znane zaklęcia na wzmacnianie zaklęć. Czyli na przykład czarownik, który zna 4 zaklęcia, ale chce jedno z nich rzucać na poziomie piątym na przykład, musi poświęcić jedno z tych zaklęć, żeby znać je na poziomie piątym, jedno, żeby znać je na poziomie trzecim, ale to nadal nie pozwala mu rzucać tego czaru na poziomie czwartym. Czyli tak naprawdę, jeżeli sorcerer chce mieć wzmocnione zaklęcie, to musi bardzo starannie do tego podejść i naprawdę uważać, czy to mu się opłaca, bo nie może mieć przygotowanego, jakby nauczonego jednego zaklęcia i rzucać go z dowolnego poziomu, tylko każdy poziom danego zaklęcia liczy się dla niego jako oddzielny czar. Jeszcze dwa słowa na temat samego procesu rzucania zaklęć, ponieważ co jeżeli nasz elfi czarodziej stwierdzi, że najlepszym sposobem na zabieganie o względy księżniczki jest rzucenie klątwy na jej ojca w pokoju audiencji. Strażnicy mogą chcieć zareagować i niektóre talenty pozwalają reagować, wykonać w reakcji kontratak przeciwko czarującej postaci. I tutaj nie ma rzutów na koncentrację. Jeżeli w czasie rzucania zaklęcia dostaniemy w twarz, to jeżeli dostaliśmy więcej obrażeń niż wynosi nasz poziom, zaklęcie jest przerywane, tracimy je z przygotowanych zaklęć, jest spalone i nie ma go. Efekt się nie zadział. Dlatego prawdopodobnie czarodzieje wolą jednak stać z tyłu, dużo bardziej niż w poprzednich edycjach nawet i pilnować się. Ale poza tym jest jeszcze jeden aspekt, który może zostać przerwany. Powiedzmy, że udało nam się rzucić tą klątwę, król jest w wielkim bólu, ale my musimy się koncentrować na tym zaklęciu. Każde zaklęcie, które ma czas trwania, zwykle trwa do początku naszej, do końca naszej następnej tury. Po czym jest przerywane, chyba że poświęcimy akcję, tak, jedną z tych trzech akcji na podtrzymywanie tego zaklęcia, na koncentrację. I wtedy możemy je podtrzymywać odpowiednio długo, przy czym jeżeli podtrzymujemy je za długo, co jest sprecyzowane chyba jako 10 tur, to jesteśmy zmęczeni. Nie trzeba podtrzymywać zaklęć, które mogą trwać nieskończoność, one po prostu trwają, jakby rzucamy je raz i nie musimy się tym przejmować, ale zaklęcie, które już trwa dzień, musi być okresowo podtrzymywane. Nieco turę z tego, co kojarzę. I tutaj problem jest to, że jeżeli koncentrujemy się na zaklęciu, wykorzystujemy tą akcję, żeby podtrzymać koncentrację, to nadal obowiązują nas zasady przerywania, czyli dostajemy w twarz, no to przykro mi bardzo, jeżeli dostaliśmy dosyć dużo obrażeń, zaklęcie jest przerywane i jego efekt przestaje działać.
Tym więcej powodów, żeby trzymać się jak najbardziej z tyłu, jeżeli jest się czarującym. Najlepiej z 5 barbarzyńcami przed nami, żeby nikt przypadkiem nie podszedł i nie postrzelił nas. To tak naprawdę wszystko, jeżeli chodzi o takie klasyczne zaklęcia, ale przecież klasyczne zaklęcia to nie wszystko, co jest w Pathfinderze, bo mamy jeszcze magiczne moce. Myślę, że to jest najbliższa rzecz, którą można uznać, czym to jest. Niektóre klasy mają dostęp do magicznych mocy, które działają bardzo podobnie jak zaklęcia, ale nie jest tak, że się je przygotowuje. Ma się pewną pulę many, tak zwanych spell pointów, które można wydawać, żeby używać tych mocy. Na początku nigdy nie jest tak, że mamy tą pulę. Zwykle musimy wziąć jeden z atutów, poświęcić na to, żeby wziąć pierwszą moc i dostać zwykle taką pulę spell pointów, ile wynosi nasz modyfikator z głównego atrybutu. Przykładem klas, które mają takie zdolności, jest bard, jest mnich, jest paladyn i jest czarodziej, bo przecież oni muszą mieć wszystkie możliwe rzeczy od czarowania, więc czemu by nie. Ale na przykład mnich, który jest mi bardzo bliski, ma spell pointy w postaci punktów ki, które jeżeli weźmie talent, dostaje pierwszą moc w postaci Ki Strike i dostaje tyle punktów, taką pulę, ile ma modyfikatora z mądrości. I ta pula się nie zwiększa. Oczywiście ludzie odzyskują ją każdego ranka, ale ona generalnie się nie zwiększa, jeżeli nie będziemy brali dalej talentów. Konkretne talenty mają napisane, że na przykład poza tym, że dostajesz moc, jeszcze zwiększasz tą pulę o 2 punkty lub o 1 punkt. I w ten sposób rozwijamy te moce. Zwykle moce są od razu spotęgowane do poziomu połowy naszego poziomu. Tak. Wiem, że to brzmiało dziwnie, ale tak jest. Czyli jeżeli rzucamy jakąś moc, to ona jest, jeżeli to jest zaklęcie, bo bardzo często moce imitują zaklęcia, to ono ma moc na, jakby było rzucanym zaklęciem z tego kręgu, ile wynosi połowa naszego poziomu zaokrąglona w górę. Czyli jeżeli jestem mnichem, który używa jakiegoś uderzenia ki i mam piąty poziom, to liczy on tak, jakby miało trzeci poziom. Jeżeli oczywiście w opisie tej mocy to ma znaczenie, bo podstawowy ki strike na przykład rzucany z dowolnego poziomu ma taki sam efekt. Ale już na przykład mocniejsze uderzenie lub jakieś uderzenie żywiołem ma znaczenie. I jest jeszcze jeden typ zaklęć, o którym czuję, że powinienem powiedzieć, i są to rytuały. Rytuały Są to czary, które może rzucić absolutnie każdy. Nie trzeba być klasą czarującą, żeby można było je rzucić, ale trzeba znać się na magii, to należy powiedzieć. To jest obrazowane poprzez to, że każdy rytuał ma konkretny wymóg znajomości jednej z czterech umiejętności: Arcane, Religion, Nature lub Occult. I musimy ją mieć na odpowiednim poziomie, żeby w ogóle zacząć rzucać rytuał. Rytuał trwa minimum 8 godzin, a zwykle trwa parę dni. Jeżeli trwa w dniach, to każdego dnia musimy poświęcać 8 godzin na rzucanie go. Zwykle ma jakiś koszt komponentów, który jest drogi. To nie jest komponent w stylu stara gałązka zdeptana przez pijaka, który ma koszt nieokreślony i zwykle jest w magicznym przedmiocie, który się nazywa component pouch. W tym wypadku musimy mieć rzeczywiście wartościowe komponenty. Co więcej, wielu rytuałów nie jesteśmy w stanie rzucić sami, potrzebujemy kolegów. Liczba osób, które muszą nam pomagać w rytuale, jest opisana w każdym z nich i są opisane umiejętności dodatkowe, których oni mogą nam pomóc. Ja wiem, że rytuały brzmią dość sucho, więc podam konkretny przykład, który na pewno Was będzie interesował, jeżeli chcecie grać w Pathfindera. Wskrzeszenie jest rytuałem, czyli każdy może to rzucić. Nie musicie, możecie mieć drużynę 5 niziołków gladiatorów, których żaden nie umie rzucać zaklęć i jesteście w stanie to rzucić, jeżeli jeden z Was ma umiejętność religia na poziomie ekspert. Do rzucenia tego rytuału potrzeba dwóch pomocników, więc dwóch waszych niziołczych przyjaciół jest potrzebnych, żeby to rzucić. I dwóch umiejętności, które nie są umiejętnościami związanymi z magią. To są zwykle umiejętności poboczne. W przypadku wskrzeszenia wydaje mi się, że jest to Society i Medicine, czyli tak naprawdę zanim my wykonamy rzut na religię, żeby zdać ten rytuał, to jeden nasz niziołek rzuca za medycynę, jeden rzuca za Society i dopiero wtedy my rzucamy za religię i ten rzut jest modyfikowany zależnie od tego, czy im się udało, czy nie. Jeżeli im się nie udało, dostajemy bardzo przyjemny bonus w postaci -4. Jeżeli im się udało, to nie dostajemy kary. Chyba że im się udało krytycznie, wtedy dostajemy bonus +2 za każdy rzut. I następnie, jeżeli rytuał się powiedzie, a oczywiście jego poziom trudności jest różny zależnie od rytuału i tego, co chcemy osiągnąć, to cel jest osiągnięty. W przypadku wskrzeszenia jest to wskrzeszenie szóstego niziołczego gladiatora, który poległ wcześniej w walce z jednym pijanym człowiekiem. To nie był dobry dzień. A I rytuały są właśnie o tyle ciekawe, że każdy może je rzucać, więc otwiera to trochę możliwości pod kątem tego, że nie trzeba mieć na przykład zawsze kapłana, jeżeli chce się, wiecie, aż tak bardzo nie umierać. Więc jest to pewna dobra droga. Ale jak sami widzicie, mamy do wyboru czary, mamy rytuały i mamy moce, więc tak naprawdę mała szansa, że będziecie mieli w drużynie kogoś, kto... W sensie mała szansa, że będziecie mieli drużynę, w której nikt nie potrafi posługiwać się w jakimś stopniu magią. Dlatego warto, żebyście się zapoznali dokładnie z tym, jakie niuanse ma wasza klasa, jeżeli chodzi o magię, ponieważ to, co wam tutaj powiedziałem, to są takie bardzo generalne wytyczne do ogółu magii, ale każda klasa ma ciut inne modyfikacje, które im pozwalają działać. Dla przykładu Bard może zastąpić komponent materialny za pomocą grania na instrumencie, zamiast machania różdżką. Ale to jest tylko jeden z wielu przykładów. Dużo więcej znajdziecie, kiedy zaczniecie grać, do czego gorąco Was zachęcam. Jeżeli Wam się podobało, to zachęcam oczywiście do subskrybowania naszego kanału oraz zostawienia lajka. I to wszystko ode mnie na dzisiaj. Dzięki.